Dzień dobry Państwu.
Witamy serdecznie na finale Dni Ziemi Czarnkowskiej dwa tysiące dwanaście.
I teraz od Was brawa, żebyśmy sprawdzili, czy jesteście, czy nas dobrze słychać. Sprawdzamy, czy wypoczęliście po wczorajszych szaleństwach ze Stachurskim. Cali zdrowi.
Proszę Państwa, przez minione cztery dni mieszkańcy Czarnkowa, ziemi nadnoteckiej i goście naszych terenów mogli się bawić, ucztować, mogli oglądać, dotykać, smakować różnych ciekawych rzeczy. Cieszymy się, że przez te wszystkie cztery dni dopisała nam pogoda, dopisała frekwencja i mam nadzieję, jesteśmy przekonani, że znaleźliście tutaj Państwo wiele ciekawych rzeczy dla siebie, a sporo jeszcze przecież przed nami.
My wychodzimy z założenia, że traktujemy Dni Ziemi Czarnkowskiej w kategoriach dla każdego coś miłego, a więc i wartościowe, naukowe badania archeologiczne w Drawsku pokazane na wystawie w Muzeum Ziemi Czarnkowskiej. Dodam tylko, że są podejrzenia, że tam pochowani są między innymi misiowie, których można nazwać wampirami. Byli naukowcy z Stanów Zjednoczonych, byli naukowcy z Uniwersytetu Poznańskiego. No, ciekawe dokonania, ciekawe odkrycia. Oglądajcie w Muzeum Ziemi Czarnkowskiej.
Z kolei piątek miniony to był dzień przeznaczony w szczególny sposób dla najmłodszych mieszkańców Czarnkowa i ziemi nadnoteckiej. Tam od wczesnych godzin porannych i przedpołudniowych bawili się, bawiły się fantastycznie dzieci. Najpierw spotkaniem w Radzie Miasta, specjalnymi obradami Rady Dziecięcej. Potem z królem Maciusiem Pierwszym i klaunem Rupertem bawili się na Placu Wolności, a z kolei popołudnie i wieczór to mocne uderzenie muzyki rockowej tutaj w amfiteatrze, rockowy koncert Rock bez uzależnień również przyciągnął sporą grupę młodych widzów, adeptów i miłośników mocnej muzyki rockowej.
Tu należą się podziękowania wszystkim, którzy walczą z nałogami, walczą z uzależnieniami, zwłaszcza wśród młodzieży. Stowarzyszenie Bezpieczny Powiat, Rada Miasta i Miasto Czarnków, które ma w funduszu A A tak zwanym pieniążki na tego typu działania. Powiatowi dziękujemy również, bo tam w ramach promocji zdrowia i programów terapeutycznych takie pieniążki się znalazły. Dzięki temu mogliśmy posłuchać kawał dobrej muzyki dla młodych ludzi jako alternatywę dla różnych innych głupot, które czyhają na młodego człowieka.
A z kolei wczoraj, czyli w sobotę, rozpoczęliśmy bardzo aktywnie ten dzień, bo rowerzyści wyruszyli na kolejny etap rodzinnych rajdów rowerowych. Miłośnicy starych, ciekawych, zapomnianych zawodów, rzemiosł mogli się spotkać na Placu Wolności, żeby uczestniczyć w kolejnym jarmarku nałęczańskim. No i wieczór, godzina dwudziesta pierwsza, na mocne uderzenie, duży, potężny, z dużymi, pięknymi światłami, dźwiękiem koncert Jacka Stachurskiego, który wczoraj tutaj tuż przed północą się zakończył.
A dzisiejszy dzień, finał Dni Ziemi Czarnkowskiej, ma szczególny charakter.
Organizacja Narodów Zjednoczonych ogłosiła rok dwa tysiące dwunasty Międzynarodowym Rokiem Spółdzielczości. Pan prezes Banku Spółdzielczego w Czarnkowie, pan Władysław Dymek, wpadł na taki pomysł. Najpierw przyszedł z tym do nas. E, negocjowaliśmy, czy robimy osobną imprezę poświęconą tylko spółdzielcom, czy, jak zdecydowaliśmy i Państwo widzicie, jesteście tego świadkami, połączymy powiatowe święto spółdzielczości, festyn spółdzielców, w wielką imprezę finałową Dni Ziemi Czarnkowskiej. Udało się to dopiąć, nie było łatwo, kilkanaście firm spółdzielczych różnych maści, różnego charakteru, z prezesami, szefami tych firm e, mieliśmy kontakt. Było wiele życzliwości, wiele pieniędzy, wiele uzgodnień i wreszcie udało się nam dzisiaj spotkać tu o godzinie piętnastej i mam nadzieję do dwudziestej czwartej będziecie Państwo z nami.
A sporo ciekawych rzeczy przed nami. Na tej scenie rzeczywiście będziecie mogli Państwo zobaczyć najróżniejszych wykonawców różnej maści, e, śpiewających, tańczących. Będzie pewnie sporo humoru, bo i kabaret przed nami. No i na finał e, myślę, że gwiazda wieczoru jak najbardziej koncert Kasi Kowalskiej, więc myślę, że ten dzień zakończymy w ten właśnie sposób. A komu będzie jeszcze mało, to oczywiście może zostać z nami do dwudziestej czwartej i tam z tyłu amfiteatru bawić się tańcząc do samej północy.
Kilkanaście lat tutaj na tym y, miejscu o tej porze się znajduję i powiem wam, że mieliśmy różne przeboje, na przykład takie, że ma wystąpić gwiazda X na żywo, gwiazda X na żywo występuje w telewizji gdzieś w drugim krańcu Polski. Była też taka gwiazda, która już wbiegała na scenę i mówi, że jest gdzieś koło jakiejś restauracji, która się nazywa Parkowa. Mówię, no to tylko niech pani butów nie pogubi, bo była to Krystyna Giżowska i wefrunęła z tej restauracji, która za chwilę będzie pewnie piękniejsza, prosto na scenę. Tutaj uspokajam i uprzedzam, obydwie artystyczne grupy są już w Czarnkowie. Pani Kasia Kowalska nie mogła się nadziwić, jaką mamy fajną przestrzeń, a teraz poszła się zdrzemnąć. No, gra trochę później.
No i cóż, proszę Państwa, myślę, że po tym naszym wstępie możemy powoli rozpoczynać dzisiejszy program. Życząc Państwu dobrej zabawy, zapraszamy do korzystania z tego, co tutaj w amfiteatrze, do oglądania i słuchania, a gdyby mielibyście chwilkę czasu i ochoty na odpoczynek, odsapnięcie od sceny, to oczywiście całe zaplecze gastronomiczne z tyłu również zaprasza do późnych godzin wieczornych czy północnych wręcz. W związku z tym na pewno coś dla siebie każdy dzisiaj tutaj znajdzie.
Zanim kilka momentów o charakterze oficjalnym, oddaję głos Pawłowi, pokażę nam małe dzieciaki, które wiedzą, jak ze spółdzielcami żyć w zgodzie.
Tak, bo skoro święto spółdzielczości, to należy dodać, że, że i szefowie firm, i spółdzielcy dbają o to, żeby, żeby ta idea spółdzielczości kwitła też w najmłodszych ludziach, żeby też o tym pamiętali, żeby ta idea w nich wzrastała i mamy nadzieję, jesteśmy przekonani, że właśnie łącznie z nimi tutaj ta scena dzisiaj pokaże, że ta idea spółdzielczości nie jest Nie jest martwa, po prostu żyje i mamy nadzieję, że będzie się rozwijała i rozkwitała. Stąd też zaproszenie tutaj na tą scenę uczniów ze Szkoły Podstawowej w Sarbii. Szkolne Koło Oszczędności przy Szkole Podstawowej w Sarbii przygotowało przedstawienie dla Państwa o oszczędzaniu. Nazywa się Ziarnko do ziarnka, a zbierze się miarka. Pierwsza część tego przedstawienia mówi o tym, jak niektóre zwierzęta gromadzą zapasy na zimę, dzieci oszczędzają pieniążki na książeczkach S K O, a druga część mówi o oszczędzaniu energii elektrycznej, wody czy też książek. Uczniowie klasy piątej zaśpiewają piosenki o tematyce oszczędzania. Znajdą się też piosenki o tematyce dziecięcej, o tematyce zabawy, przyjaźni, turystyce, radości. W programie bierze udział cała klasa piąta Szkoły Podstawowej w Sarbii, czyli czternaście osób, cztery uczennice klasy czwartej oraz uczennica klasy drugiej. Wystąpienie przygotowała opiekunka S K O przy Szkole Podstawowej w Sarbii, pani Krystyna Wolniewicz, a współpracował przy tym nauczyciel muzyki pan Andrzej Gębala. Zapraszam Państwa na przedstawienie Ziarnko do ziarnka, a zbierze się miarka. Uczniowie Szkoły Podstawowej w Sarbii. Powitajcie ich gorąco.
Raz do klasy przyszedł nowy i pod ławkę wsunął teczkę. Prócz pomocy naukowych jeszcze jedną miał książeczkę. Cóż to za uczony gość? Czy już książek nie ma dość? Co za tytuł, oho, S K O, S K O, S K O. Cóż to za uczony gość? Czy już książek nie ma dość? Co za tytuł, oho, S K O, S K O, S K O. Nazywamy go już Saldo i fajowym jest koleżką. Na sierpance stoi twardo, równy typek, choć z książeczką. Ciągle ją przy sobie ma, ciągle do niej grosze pcha. Co za chomik, oho, S K O, S K O, S K O. Ciągle ją przy sobie ma, ciągle do niej grosze pcha. Co To za chomik, oho, ho. S K O, S K O, S K O. I na batla, i na loda, saldo mało co wydaje, ale forsy mu nie szkoda, on chce zwiedzać obce kraje. I przed nami lota gra, że w książeczce bilet ma. Do Afryki, oho, ho. S K O, S K O, S K O. I przed nami lota gra, że w książeczce bilet ma. Do Afryki, oho, ho. S K O, S K O, S K O. S K O, S K O, S K O. S K O, S K O, S K O.
Powiedzcie mi, kochane zwierzaki, skąd wziął się u was zwyczaj taki? Gromadzenie, składanie nikogo o pokarm nie błaganie.
Ja gromadzę orzeszki, szyszki, żołędzie oraz inne przysmaki, bo u mnie od zawsze jest zwyczaj taki. Choć zima najtęższa, zawsze je poradzę.
A wy, mróweczki, co nam poradzicie?
My jesteśmy bardzo pracowite.
Ja jestem królowa, mam jedno główne zadanie. Składam jaja na poszukiwanie pożywienia lub wyprawy wojenne. Mrówki maszerują gęsiego.